Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przedstawię Wam dzisiaj, jak zrobić pysznego drinka, który oczywiście będzie w moim wykonaniu. Uważajcie, drink ten jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla widzów, którzy nie mają sraczki. Dziękuję bardzo. Pierwsze, co będziemy potrzebować, jest oczywiście shaker razem z jakąś yy, flaszką. Nie będę reklamował tutaj nazwy oczywiście, bo nie mogę. Okej, no i teraz tak. Wlewamy około tego tyle. No bo więcej nie mam. I teraz będziemy potrzebowali następujące składniki. Ale jaja. Wdupczamy całe jajo. Teraz może być drugie. Tak oto je. I żeby sobie wyleciało. Skorupki też mogą być. Do smaku. Teraz możemy dać tak. Suszarkę, lewatywę, żebyśmy nie mieli niezłej sraczki potem. Słuchawki. Mieszamy tak trochę. Jest jeszcze monitor. Pięknej firmy. Wszystko do smaku. Można dać sobie autko. O, o. Taką oto piękną lampę. Muchospray. Krem do rąk. Krem antycelulitowy. Też wdupiamy, żeby nie mieć celulitu, nie? Z kosmetyków jeszcze można antyperspirant, żeby się nie pocić, zeszczane majty i obrzygane skarpety. Do smaku możemy dać jeszcze obraz. Kamień, żeby nie mieć kamicy nerkowej. <laughs> Możemy się też na przykład pociąć, aby nasz drink był bardziej krwisty. Tak. Chlor. Na sam koniec wlewamy do naszego eksperymentu taki oto sok z czarnej porzeczki dla wszystkich czarnych charakterów i szczelnie zamykamy. Teraz będziemy wszystko mieszali. O Jezu, jakie to ciężkie teraz. O, i proszę Państwa, oto jest nasz pyszny drink, który jest gotowy do spożycia. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, a ci, którzy mnie gnoją, to wiecie co, możecie mi dupę wylizać. See ya!
We're gonna be just fine.